Kolejna wysepka samotna.
All these gulls are kittiwakes, and all those birds on the vertical cliffs are actually on.
Na brzegu leżą sea lions, te foki, lwy morskie. I się wylegują na skałkach. Ale ich dużo. Przez lornetkę patrzy. No leżą takie kluchy. Bardzo ciekawie ta chmurka wisi nad samą wodą. Słoneczko ją oświetla miejscami. U góry piękne, zachmurzone niebo. Norwegian Cruise Line, Norwegian Spirit przepłynął, odpłynął w siną dal, a my wracamy do portu. Za chwilę już będziemy na miejscu. 8:30, o trzeciej wypłynęliśmy, 5,5 godziny miało być. 5,5 godziny było. Zasuwamy 50 km na godzinę. Wszystkie łodzie już wróciły. To większość to są katamarany, prawdę mówiąc tutaj. Nie wiem, gdzie my tu będziemy dokować. Tu jakieś żaglowe łodzie też są. A po lewej stronie będziemy parkowali.
Idziemy zobaczyć, czy Pitusia narobiła szkód, czy śpi.
Mogła narobić.
Bo była 7 godzin dobre sama.
Ło! <laughs> Zjadła te, coś jej powiedział, żeby zjadła.
Zjadła i skarpetki. Kto tu zjadł Pitusia? Te coś.
Coś ty tu zrobił. <laughs>
Chodź, chodź. Mercedesik podniesiony, four wheel drive z Niemiec. Ładnie wygląda, taki niewiele szerszy od normalnego, a bardzo ładnie. Pitusia zdemolowała nam vana. No ale nic dziwnego, tyle godzin sama była. Idziemy zobaczyć, jakie szkody narobiła. Zdemolowany samochód cały.
Bo oprócz tych broszurek zjadła jeszcze papier. Ten, co my kupili. Popatrz na łóżko.
Kurde. Całą rolkę zeżarła.
Dwie. Wyraźnie się piesek nudził, jak został.
Coś ty tam zrobiła, Pitusiu. Co?
Majunia, coś ty tu zrobiła, co?
Idziemy jeszcze na spacerek.
Masz minę niewyraźną?
No, chyba się nie przejmuję za bardzo.
To wiesz co, bierzesz ten?
Ale tu muszę pokazać sprzęt, bo tutaj nie wszyscy byli jeszcze na kanale The Podróże, tak?
Te podróże.
The Podróże.
Tak jest.
Kanał rodzina, przesympatyczna rodzina z New Jersey, którzy podróżują od paru miesięcy po całej Ameryce. Trochę nie na bieżąco na kanale, bo są jeszcze w Kalifornii chyba,
<laughs> W Oregon teraz.
W Oregonie na kanale, ale no my też już jesteśmy, ale my tydzień do tyłu, a nie parę
Tak. Ale to... No, nie, ale w
2 miesiące.
miesięcy.
ogóle w sumie to jest strasznie dużo roboty z tymi filmami i no nie ma kiedy.
O, czasu brakuje.
Spotkaliśmy się tutaj, to podpowiedzieli nam taką piękną miejscówkę nad jeziorkiem,
Ja jedno powiem, myślałam, że jak pójdę na emeryturę, to będę miała czasu, a ja z niczym nie mogę zdążyć.
gdzie możemy sobie posiedzieć przy ognisku i porozmawiać, poplanować dalsze
To jak myśmy ten wyjeżdżali, to książek nakupywałem, jedną przeczytałem.
Aha, no właśnie.
podróże.
Ja tam czytam, bo ja podróż.
A najlepsze jest to, że na początku nie będziemy kanału robić. To 2 miesiące byliśmy i potem już, a w sumie to...
Nie.
Piękna miejscóweczka nasz, gdzie śpimy rano. Obok znajomi z The Podróże. Kanał na YouTube, oni już tu podróżują ponad pół roku. Ja jeszcze pracowałem, jak oni zaczęli swoją podróż. Bardzo mili, sympatyczni ludzie. Więc dali nam namiary na tą miejscówkę. Jesteśmy w miejscowości Moose Pass. Przejście łosia. Idziemy na poranny spacerek z Mają. Piękna miejscóweczka nad jeziorkiem. Wielki parking, las dookoła, jezioro. Cisza i spokój. I nikogo nie ma w okolicy. Nawet komarów dużo nie ma. Ku mojemu zdziwieniu wczoraj siedzieliśmy przy ognisku i nie było żadnych komarów nie było. A wydawałoby się, że nad jeziorem to będzie ich pełno na Alasce w lecie. Także nie wiadomo, czy tu nie posiedzimy troszkę dłużej. Wiecie, co to za warko do świcie? To nie motorówka chyba, tylko samolot. Bo to jest chyba jedyne lotnisko, jakie tutaj jest w tej miejscowości.
No. Szalaki.
Chodź tu, proszę.
Ty pokazywałeś swoje auto na swoim kanale, nie?
Tak. No tam już nie mamy dywanów, to tam nie ma problemu.
Kurde. Ale tu są wielkie przestrzenie. No jak to się jednak się rozsunie te parę centymetrów, to się to robi.
Tak, no. Tu jest łóżko, one tu śpią.
Aha, i tu jest łóżko, dziewczyny tutaj śpią.
U góry. Jest królestwo.
Spore to łóżko jest, no. Tutaj wersalka rozkładana, czyli tu też dwie osoby mogą spać, nie?
Tak. I to tak samo tu się robi.
I tam master bedroom, sypialnia. A tu można tańczyć albo na rowerze jeździć. A i tu jest osobny prysznic, osobny kibelek.
Siadaj.
Także tu jest no jak w domu.
Dobra, do łazienki, Lakuś. Już, hop. No idź do łazienki.
Do budy. No widzisz, widoku do budy cię zamykają. Dobrze, że łańcucha ci nie dali.
Nie, no gdyby...
I wy macie propan, gaz macie tutaj normalnie.
Tak, tak.
Tak.
Będziesz pędził, tak?
Tak.
Żebyś się na kamieniu nie...
To powiedz, stań przede mną, jesteś ode mnie wyższa.
Mogłaś sobie ściągnąć tą bluzę, bo jest ciepło.
Maja, chodź do zdjęcia.
Stańcie
No chodź,
Chodź,
tak jakoś.
chodź.
chodź do zdjęcia, chodź. Maja, Maja, Maja.
No.
No.
<laughs>
Siadaj. No siadaj.
Mhm, tak, i teraz siadaj, nie? Teraz
I teraz
No, siadaj.
nie, teraz będziemy...
siedź i uśmiech, Maja.
Siad. Siad.
Pokaż, jaka wytresowana.
Siad. Pokaż, jaka wytresowana jest. Siad!
Ale jak stoi, to też dobre, tylko żeby stała.
Jest okej.
Mhm, tak, tak.
Dobra.
Mieścimy się?
Tak, ja idę za wami tutaj.
O, to jeszcze jaka ta.
A gdzie ten ptaszek? Miał ptaszek wyleciał.
Jeszcze jedno zrobię.
A to już się zrobiło?
Chyba tak, bo to 10 sekund.
No zobacz tylko.
Mogłaś ustawić tak, że tam parę robi naraz.
Tak, zrobiło się, no.
Tak?
Nie, tak się nie da chyba.
To jeszcze jedno zrobimy.
Dziękujemy.
Elegancko. To prosimy o ten, o
To na
Tak, ja
kopię.
Facebooka podeślę.
wyślę, numer mam to.
Nie, jedno zamówiłam.
Tutaj jest, gdzie podróże byli, w których stanach, które odwiedzili, prowincje w
Mieli, to byśmy dali, ale to
Aha, no takie.
Kanadzie. No. Na co ty czekasz? To kamień jest przecież. Opuszczamy naszą miejscóweczkę sympatyczną. Może tu wrócimy. Na razie jedziemy dwa punkty dzisiaj zwiedzania. Jedziemy na lodowiec Exit się nazywa, a potem pojedziemy do tego miasta, do którego tunelem się wjeżdża. Jedyny dostęp do tego miasta to jest od oceanu albo tunelem kolejowo-drogowym. Trzeba uważać, bo jak tam jest światełko w tunelu, to znaczy, że pociąg jedzie. Jedziemy obejrzeć Exit Glacier, lodowiec Exit. Chmury tak nisko, że nawet pokrywają górę tego lodowca. Tutaj jest tablica informująca, gdzie on jest i gdzie był. W szybkim tempie się topi. My dochodzimy do rzeczki. Tutaj był lodowiec w 26 roku. A to wszystko jest woda z tego topniejącego lodowca. Piękny widok na górę.
Jaka ławeczka.
Ławeczkę zrobili, wydubali w drewnie, w drzewie. Nie wiem, lodowca nie widać, ale rzeka fajnie wygląda.
Już wyłazi nam ten lodowiec między drzewami. Ale idziemy dalej oglądać. Zaczęły się schody dosłownie i szpindramy się znowu w górę. Wszędzie tutaj jest pod górę. No. Porobili mostki fajne. Widoki coraz piękniejsze. Ta skała wygląda, jakby była właśnie wygładzona przez lodowiec, który tutaj sięgał kiedyś do tego miejsca.
Musimy troszkę zobaczyć.
I jak tak dalej pójdzie, to go za chwilę nie będzie w ogóle. Doszliśmy do lodowca. Dotąd można dojść. Tam jest jakiś inny szlak, że można górą przejść i pewnie wyleźć na niego, ale to jest 15 kilometrów po trudnym terenie, więc to chyba nie dla nas. Tu, gdzie jesteśmy, ten lodowiec sięgał 20 lat temu, w 2005. Jest tutaj informacja, że do tego miejsca w 2005 roku sięga. Teraz się cofnął aż tam za górkę, a tu na dole widać płynącą rzekę brudną, szarą. I to jest właśnie woda, która się wytapia z tego lodowca. Tak to na dziś wygląda. Pewnie za 20 lat już go w ogóle nie będzie widać z tej strony. Okoliczne górki, chmurki, mgła. Pogoda się w sumie bardzo ładna zrobiła, rano się nie zapowiadało, było zaciągnięte niebo było rano, a teraz to całkiem ładnie wygląda. Jak dotąd to nie możemy narzekać na pogodę na Alasce, bo jest fantastyczna. Dziś jest tylko 15 stopni ciepła o tej porze, który pierwsza po południu. Pewnie troszkę się ociepli jeszcze, bo tutaj zwykle pod wieczór jest najwyższa temperatura, no ale w ogóle to są fantastyczna pogoda do zwiedzania, bo nie jest zimno, nie jest gorąco. W nocy jest koło 10, więc się dobrze śpi w kamperku. W sumie nam się bardzo udało jak do tej pory z pogodą. Jeszcze jedno spojrzenie na lodowiec. No szkoda, że nie dochodzi do nas, no ale to już nic na to nie poradzimy. Chyba zamrażarka Pana Boga się zepsuła coś ostatnio.
Tu widać na tych skałach, jaka to jest masa tego lodu, bo one wszystkie są podrapane wzdłuż, jak ten lodowiec się obsuwał tutaj, jak jeszcze sięgał do tego miejsca. I był w stanie, o tutaj też po dróżce, której idziemy, był w stanie wyharatać takie linie wzdłużne. Więc to nie tylko pokazuje, że ten lodowiec rzeczywiście płynie, ale też pokazuje, jaka to jest ilość ton nacisku, żeby się wyżłobiły takie rowki w skale. O. Wszystkie skałki obnażone tutaj mają wzdłużne linie od cofającego się lodowca i płynącego.
Czekaj, to nie wiem, co on będzie robił.
Kenai Fjords National Park. Czekaj, Kenworth jeszcze z okrągłymi lampami. Klasyk to takie lata 70.
A tu też.
Jak pięknie tutaj. Trafiło nam się jak ślepej kurze ziarno, bo normalnie tu się czeka czasami godzinę, aż otworzą, bo albo jadą z tamtej strony, albo jedzie pociąg. A tymczasem trafiliśmy w dobrym miejscu i sami się bawimy w pociąg teraz. No i koniec jazdy po torach, trzeba skręcić w lewo. O, jaka kolejka z drugiej strony się zrobi.
Jesteśmy w Whittier, Alaska. Tutaj ten blok kolorowy po prawej stronie. To jest chyba ten, gdzie tu wszyscy mieszkańcy mieszkają tego miasteczka. A po lewej stronie jest stare koszary wojskowe, ale to już jest taki opuszczony budynek. Ogrodzony i tam już nie wolno nawet wchodzić do środka. I to już jest w zasadzie całe miasteczko. Znaczy tu ciągle jakieś są, nie wiem, w większości chyba opuszczone biznesy, ale sporo ciężarówek, więc coś tutaj się chyba dzieje jeszcze. Tu się mieszka, podjedziemy tam zobaczyć, jak to wygląda. Tam jakiś ładny strumyczek spływa z gór. Tutaj właśnie osiedle mieszkaniowe. Jak ktoś chce mieszkać w tym miasteczku, to się musi tu zameldować, bo tu zdaje się innych mieszkań nie ma. Blok jak w Nowej Hucie. Kilkanaście pięter. Motel. Stare koszary wojskowe. Ogrodzone, opuszczone. Jest jakaś tablica informacyjna opowiadająca historię tego budynku. Szyby powybijane, kraty w oknach założone. Kiedyś to tętniło życiem, a teraz wymarły budynek. Że tu jest jakiś inny budynek. Część ludzi mieszka w osobnym miejscu. Nie wszyscy w tym jednym bloku.
Marina w Whittier to jest to miasteczko odgrodzone od świata. I właśnie można tu przyjść albo przez tunel, albo od strony oceanu. Widać sporo łodzi. Ciekawe, czy ci ludzie tu mieszkają, czy przypływają i co wtedy robią. Gdzie ci ludzie są od tych łodzi? Tam ktoś wypływa. Czy jakiś helikopter jeszcze, no właśnie, jeszcze można się tu dostać przy pomocy helikoptera. Stacja benzynowa tu jest. Ciekawe, po ile paliwko. Jakaś chałupa dwupiętrowa, która już ma swoją, to jest hotel. Tylko nie wiem, czy nie przypadkiem już out of business, bo się zapada ze starości pod własnym ciężarem. No i jedziemy z powrotem.
Dwie normalne naczepy ma?
No,
Kurde. A u nas takimi wolno jeździć?
u nas nie wolno, ale to najwyraźniej wolno.
Wolno. Ale ta naczepa druga, to ona jest tak wsadzona tam do środka, tak nie za bardzo na siodle ani na niczym, tylko tak zaczepiona.